Cześć, witajcie, witam w kolejnym materiale na naszym kanale i dzisiaj trochę o tym, jak monetyzować swój kanał, jak nagrywać odcinki i jak mniej więcej wybić się tak, żeby chociaż móc zarabiać na po prostu swoich materiałach. Porozmawiamy dzisiaj o tym właśnie, jak zdobyć ten próg, czyli ten próg monetyzacji, który jest potrzebny, żeby zarabiać na kanale, zarabiać na każdym wyświetleniu, na reklamach właśnie z tych filmów i jak po prostu, jak to zrobić dosyć szybko, dosyć sprawnie, bo wiem, że pewnie wiele osób chciałoby po prostu tak zmonetyzować kanał i po prostu móc zarabiać coś, nawet nieduże pieniądze, ale po prostu, żeby coś zarabiać. YouTube, myślę, to jest taka fajna opcja zarobku, ponieważ daje wam możliwość nagrywania tego, co lubicie, a w zamian oczywiście otrzymywania pieniędzy, czasami mniejszych, czasami trochę większych, natomiast zawsze, zawsze warto mieć coś do przodu. Także dzisiaj zajmiemy się tym tematem monetyzacji filmów. Mam nadzieję, że taki materiał Wam się również spodoba. Jest to oczywiście również kolejny sposób na zarobek na naszym kanale, także mam nadzieję, że takie coś Wam przypadnie do gustu i za to mam nadzieję, że zostawicie lajka i będziemy dzięki temu mogli kontynuować tę serię różnych sposobów zarobku. Także co, bez przedłużania przechodzimy do tego, jak zmonetyzować kanał w bardzo szybkim tempie. Znaczy przynajmniej moim zdaniem jest to bardzo szybkie tempo, ja tak przynajmniej robię, dzięki czemu właśnie uzyskuję szybkość tej monetyzacji bardzo szybko, gdzieś w dwa tygodnie myślę da się to zrobić, jeśli się postaracie, także myślę, że jest to całkiem ok czas. No i teraz jak, jak moim zdaniem powinniśmy monetyzować kanał? Najpierw powinniśmy zajrzeć do tego, jak zmonetyzować kanał. Oczywiście pewnie jeśli już zajmujecie się dużym YouTube'em, dłużej YouTube'em, to wiecie, jak to zrobić, natomiast może ktoś tu jest nowy i gdzieś tam dopiero wchodzi w te sfery YouTube'owe, gdzieś tam nie wie, jak to zrobić. Dlatego tutaj wytłumaczę na samym starcie, że żeby zmonetyzować kanał, czyli żeby wasze filmy zarabiały, potrzebne jest tysiąc subskrypcji oraz czterysta, czy cztery tysiące godzin oglądania, co nie jest dużą liczbą. Te obie rzeczy można zdobyć dosyć szybko, jeśli się postaracie. Jeśli będziecie po prostu prowadzić regularnie kanał, to da się to zrobić gdzieś, myślę, że od pół roku do roku regularnego kanału, gdzieś tam wrzucania tych filmików, da się to zrobić. Natomiast ja po prostu są troszkę szybsze sposoby niż takie zwykłe organiczne rośnięcie kanału, które Wam zaraz pokażę. Także co? Mamy dwie tutaj jakby takie główne założenia, no bo oczywiście weryfikacja dwuetapowa i tam zero aktywnych ostrzeżeń to raczej nikt na to nie patrzy. Chodzi głównie o te subskrypcje i głównie o ten czas oglądania. Są dwa sposoby, w sensie na te obie rzeczy są, jest po jednym sposobie, także najpierw zaczniemy od subskrypcji. Moim zdaniem subskrypcja najszybciej zdobyła się poprzez zakładkę Shorts, czyli tą kartę, na której mamy te filmiki takie ala TikTokowe.
Dlaczego tak jest? No jest dlatego tak, że, dlatego, że te filmy po prostu wyświetla masa osób i te filmiki zdobywają duże wyświetlenia, nawet jak na małe kanały. Tutaj mam jakiś przykład jakiegoś kanału losowego, który kliknąłem po prostu i jak widzicie tutaj odcinki zwykle mają po dwieście tysięcy, tutaj mamy sto sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, trzydzieści, natomiast uwaga, ile zdobywają shorty? Uwaga, shorty zdobywają siedemset, osiemset, pięćset, milion dwieście, siedemset, osiemset, sześćset, pięćset. Także naprawdę te shorty robią takie wyświetlenia, że, że jakby te subskrypcje no same rosną i wystarczy, że na takim nowym kanale wrzucicie kilka shortów i myślę, że chociaż kilka z nich się wybije do tych kilku tysięcy, do tych kilku tysięcy wyświetleń, dzięki czemu zdobędziecie subskrypcję. Ten czas, który oglądają ludzie te shorty, nie liczy się do zarabiania, dlatego, dlatego jakby nie jest to sposób na ten czas, na te godziny. Pomimo tego, że czas one zdobywają, to ten czas nie zaliczy się do zarabiania, także, także jest to bez znaczenia, jeśli chodzi o godziny, natomiast subskrypcje bardzo szybko idzie wbić, bardzo szybko idzie wbić dzięki tym shortom i właśnie w ten sposób ja polecam robić te subskrypcje, ponieważ jednym dobrym filmikiem można zdobyć na spokojnie kilka tysięcy nawet subskrypcji, także, także jeśli chodzi o to, to właśnie ja polecam taki sposób. Można dzięki temu bardzo szybko, nawet na świeżym kanale zdobyć całkiem pokaźną liczbę subskrypcji. Oczywiście również możecie kontynuować te shorty i wrzucać je po prostu regularnie wraz z innymi odcinkami, co daje jeszcze lepszy efekt, no bo właśnie tak tutaj widać, macie i dodatkowy przyrost subskrypcji, dodatkowe jakieś tam poznanie postaci danej, czyli tutaj jakieś, jakiejś pani, która prowadzi ten kanał, jakiejś dziewczyny, a przy okazji oczywiście macie jakiś rozgłos i, i dzięki temu też oczywiście na kanał przybywa coraz więcej osób, które potencjalnie będą oglądać wasze normalne filmy. I druga sprawa to są godziny oglądania. Godziny oglądania to troszkę bardziej złożony temat, ponieważ tutaj e, potrzeba faktycznie realnych widzów, którzy będą oglądać wasze filmy. E, także jest to nieco trudniejsze, natomiast oczywiście jest to do zrobienia również tak samo w prosty sposób, tak jak e, subskrypcje. Także jak moim zdaniem najlepiej zrobić takie godziny? Mm, Ogólnie y, oczywiście jest to bardzo proste do wytłumaczenia, jak działają godziny, ponieważ każda godzina obejrzana przez jednego widza zaliczy się do jednej godziny y, do zarabiania. Czyli jeśli powiedzmy y, dziesięć widzów ogląda godzinę wasz materiał, to wtedy dziesięć godzin macie kolejnych do zarabiania. Y, I takich godzin musicie nabić aż cztery tysiące. Y, także jest ich całkiem sporo na start, ale późniejszej, później zobaczycie, że jest to bardzo mało. Y, I cztery tysiące godzin, jak je najszybciej nabyć? Moim zdaniem najlepszą metodą na nabicie tych godzin jest oczywiście robienie streamów. Streamy to są, jeśli ktoś nie wie, to są takie transmisje na żywo, które jakby polegają na tym, że gracie w różne gry, albo coś komentujecie, albo coś oglądacie razem z widzami i możecie na przykład robić, nie wiem, dziesięć godzin, powiedzmy, no wiadomo, to jest już taka abstrakcja, ale powiedzmy, że kilka godzin dziennie i na przykład tak, taki widz, jeden czy dwóch chociaż, siedzi te osiem czy siedem godzin dziennie, no to już macie na przykład nabite czy, czy te czternaście godzin, czy dwadzieścia nawet tak naprawdę dziennie, co jeśli na przykład nabijalibyście te dwadzieścia godzin dziennie, czyli tych dwóch widzów na live'ie, dwadzieścia godzin dziennie, no to wychodziłoby na to, że wystarczyłoby dwadzieścia, dwadzieścia dni, żeby zdobyć czterysta godzin, a dwieście, żeby zdobyć te cztery tysiące. No także myślę, że jest to niedużo, natomiast oczywiście jest to tylko przy dwóch widzach, tak? Także jeśli na przykład byście mieli, nie wiem, tych widzów dziesięć już, no to oczywiście jest to znacznie, znacznie krócej, no bo jednak przy dziesięciu widzach, no to już, no to już gdzieś tam, gdzieś tam znacznie skraca się ten czas, no bo jak macie dziesięć widzów i przykładowo robicie dziesięć godzin streama, no to macie wtedy dziesięć, dziesięć godzin na godzinę, czyli no, no możecie sobie to policzyć, że na dziesięć godzin streama wychodzi sto godzin aż oglądania, no także wtedy to wystarczy już tylko te czterdzieści dni około tych, po tych dziesięć godzin streama i macie ten też próg osiągnięty, także jest to też ciekawa opcja. Myślę, że taka najszybsza właśnie jak zdobyć te godziny. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby na streamach nie używać raczej muzyki, bo nie możecie zrobić tak, że ten odcinek zostanie ściągnięty. I oczywiście streama musicie zostawić na kanale jako zapisany, jako gdzieś tam y, publiczny ten y, zapis live'a y, i wtedy właśnie to będzie fajnie działało. Y, myślę, że to jest dobry sposób. Możecie na przykład na streamach jakieś robić ocenianie kanałów lub jakieś, nie wiem, no dużo rzeczy jest do robienia na streamach. Najlepiej moim zdaniem właśnie na początku jest jakieś robić ocenianie kanałów lub coś takiego, jeśli macie, nie macie widowni. Natomiast jeśli już na przykład macie troszkę widowni i na przykład wybiliście się dzięki shortom, to oczywiście możecie robić jakieś tam przeglądanie YouTube'a, jakieś newsy takie na żywo, czy jakieś takie różne rzeczy, które po prostu ludzie są ciekawi i wejdą do tego live'a, klikną. Oczywiście fajnie, żebyście zadbali o jakąś dobrą miniaturkę, dobry tytuł, na przykład możecie robić jakieś giveawaye na tych streamach, żeby więcej osób to chciało oglądać. Myślę, że takie coś właśnie przyciągnie jakichś tam widzów, którzy będą oglądać ten kanał i będą nabijać wam te godziny, które później właśnie pomogą wam w tym, żeby monetyzować swój kanał. Na koniec chciałem też dodać taką, taką ważną rzecz, żebyście pamiętali o tym, że nie warto jest robić shoty, w sensie shoty oczywiście dają duże wyświetlenia, dają szybką możliwość wybicia się, natomiast shoty niestety już nie dadzą wam możliwości monetyzacji. YouTube od jakiegoś czasu zmienił politykę i shoty nie dają wam polityki, w sensie nie dają wam możliwości monetyzacji, bo nie jest to wasze, Nie jest to wasza twórczość, tylko po prostu twórczość tak jakby zaciągnięta od kogoś. Dlatego tego wam nie polecam, jeśli chodzi o stricte monetyzację. Natomiast oczywiście, jeśli chcecie się tylko wybić na shortach, to, to ok, natomiast, natomiast te godziny i tak wam nic nie dadzą, no bo będziecie musieli usunąć te filmiki i wstawić jakieś swoje, na których wy nabijecie faktycznie, w sensie wasz content nabije te godziny. Także co? Myślę, że to tyle. Mam nadzieję, że takie właśnie porady wam się przyda-, przydadzą. Są to jakieś tam porady, które gdzieś tam zdobyłem już na przestrzeni tego czasu, który użytkuję YouTube, a jest to no już dosyć spory kawałek czasu. I mam nadzieję, że takie właśnie porady wam się przydadzą. Jeśli chcecie więcej odnośnie YouTube'a, odnośnie analityki, jak analizować swoje statystyki w YouTubie, jak wrzucać odcinki, jak robić miniaturki, jak robić tytuły, to mam, to zostawcie lajka, zostawcie komentarz i takie odcinki również się w przyszłości pojawią. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i życzę miłego dnia. I do następnego. Na razie, cześć.